Hej ludzie, Paziu tutaj. Znowu z telefonu, bo padła mi bateria z GoPro, muszę czekać na nową. Ale jak tam po świętach, wypoczęci jesteście? Ja sam jestem wypoczęty w miarę. Chociaż mógłbym jeszcze trochę dłużej pospać. I mam do was takie małe pytanie. Pamiętacie, jaki prezent świąteczny zrobił na was za dzieciaka największe wrażenie, jeżeli chodzi o gry? Ja pamiętam, że chyba najwie-, bo ja często dostawałem gry wideo, bo jak, jako że nie miałem przerobionej P S jeden przez długi czas, to gry dostawałem na moje urodziny, na gwiazdkę i na imieniny. Trzy razy do roku, y, dostawałem gry. I pamiętam, że raz na święta dostałem Gran Turismo dwa, pamiętam, że Harry'ego Pottera na peceta pierwszego i ogólnie peceta po komunii dostałem. Boże, słuchajcie, po pierwsze jestem zaskoczony, że pan Mikołaj mógł sam wnieść olbrzymie, olbrzymiego peceta. No bo pamiętacie, jak wtedy sam monitor, pamiętam, to był N E C A, bo miał tak wielką dupę, że można by tym mordować ludzi. Ale ogólnie to, że udało mu się wnieść, jak byłem u dziadków, to było zaskakujące, ale pamiętam, że siedziałem do trzeciej w nocy, wtedy nie wiedziałem, że to mi wpadnie w krew. <laughs> I chciałem, roz-, chciałem rozgryźć od razu cały komputer. I pamiętam, że to był Optimus, że miał Pentium trójkę, kartę Ri-, Riva T N T dwa i chyba, ona miała chyba szesnaście albo trzydzieści dwa giga ramu i co-, cały komputer miał, kurde, nie pamiętam ile. Czy sto dwa, mniejsza z tym, ale pamiętam, że miałem wielk-, miałem wielką radochę. Ogólnie zawsze lubiłem dostawać, zawsze lubiłem dostawać jakąś nową technologię, bo lubiłem ją sz-, szybko rozkminiać, co, co w niej jest. Czy to był Walkman od, czy to był Walkman od Sony, czy to był na przykład D S i. Może D S i pamiętam, tak szybko się na niego rzuciłem i grał, i grałem wtedy chyba z Kingdom, Kingdom Heartsa dostałem. Yy, rok w jeden dzień, pamiętam. I byłem wkurzony, bo bateria od nowości nie była naładowana do końca i po dwóch godzinach mi pff, konsola padła, czy tam po półtorej i musiałem <laughs> czekać, żeby zagrać. Ale tak, ale pamiętam, że miałem wielką, mia-, miałem wielką radochę, jak otwierałem tego D S I, bo to był taki, bo to była moja pierwsza przenośna konsola Nintendo.
I, kur... I pamiętam, że potem, o, potem D S leżał przez trochę, przez jakiś czas, a wyszły Pokémon Soul Silvery i wtedy już tak wróciłem w stu procentach do przenośnego Nintendo. To znaczy zacząłem moją przygodę z przenośnym Nintendo. No bo wcześniej to jakoś, no nie było mnie stać na, na Game Boya i Game Boy Advance'a. To, to potem to w większości ogrywałem na emulatorach. A jakie wy macie wspomnienia? Jak, jaki wy pamiętacie prezent związany z grami, który zrobił na was największe wrażenie? Ogólnie plan jest taki, że jutro będzie filmik o G T A. Chyba o tych leakach. Nie były straszne, ale trzeba o tym nagrać. I chyba w piątek będzie albo będą porównania, albo będą podsumowania konsol, bo jest prawie połowa generacji, więc trzeba zrobić jakieś podsumowanie dziewiątej generacji. I chyba to, to zrobię. Jeżeli wy macie jakiś pomysł, jakie bym filmiki mógł nagrać w tym tygodniu, to piszcie. Ja się zabieram za Alana Wake'a dwa. Trzymajcie się i dobrego dnia. Pa!